Cześć Wam. Trochę jestem zafascynowany takim programem motoryzacyjnym Dennisa Collinsa, Coffee Walk. No ja mam kawę z żabki, ale musicie mi wybaczyć. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda mieszkanie. Taki totalny granat przed remontem. Potem zabiorę Was na mieszkanie w standardzie deweloperskim, żebyście mieli pogląd na to, jak, jak to się zmienia. Okej, jesteśmy. Jak to na budowie bywa, niewykończone, jeszcze niewykorzystane mieszkanie albo jest magazynem, że tak powiem, towarów, które będą zainstalowane w mieszkaniu, albo jest kanciapą drużyny remontowców. Tutaj mamy tymczasową stołówkę, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zapraszam. Okej, jestem z powrotem. Bardzo chciałem Wam pokazać, jak wygląda typowy granat, czyli mamy nowe drzwi, nowe instalacje wprowadzone, przy okazji widzieliście nowy strop. Ale takiego mieszkania oczekujemy. No przy okazji jeszcze widzimy jakby tu stołówkę, tak? Nowe okna, tutaj przy okazji wzmocnienie filara między oknami. To jest coś, coś czego szukamy, słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy teraz w tym nadbudowywanym piętrze. W jednym z ostatnich filmów pokazywałem Wam, że to była otwarta przestrzeń. Teraz piętro, że tak powiem, już jest, już jest zbudowane. Zaraz pokażę Wam jedno z mieszkań, no, które jakby musi być w standardzie. Chociaż kurczę, dobra, pokażę Wam inne. Się uparłem na to jedno. Mieszkanie w standardzie deweloperskim różni się znacznie od tego, co widzieliście przed chwilą. A z racji tego, że było projektowane, więc można było sobie tutaj takie fajne okna stworzyć. Przy okazji widok na budowę w trakcie. Chociaż już koniec naprawdę jest blisko. To już jest taka nuda. Śmietanka już spita, czy miodek spity. Trzymajcie się. Hej.